Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl. Teraz Filia. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Luka Modric. Huddlestone. Abidal. Iniesta. Lennon. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. No, arbiter podyktował rzut wolny. Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. Jest zawodnik na czystej pozycji. Gol i gospodarze prowadzą. No brawo, w powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
Odnotujmy, pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie. Ma szansę na dośrodkowanie. Ależ wrzutka! Był gdzie być powinien. Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barsy. No złe krycie i będzie szansa. Był faul i rzut wolny. Gol! I mamy remis w tym spotkaniu. Ładnie wykonany rzut wolny, no i gol.
Spróbujmy obejrzeć raz jeszcze ten rzut wolny. Młodzi zawodnicy powinni oglądać takie bramki w ramach szkolenia. Cudownie!
No błąd, strata. Defu. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Lennon! Wejście wślizgiem, zobaczmy. Piłka poza boiskiem, no i wznawiać będą od własnej bramki. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Defu.
No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Sądzę, że dzisiaj na pewno popularnym kogutom nie będzie łatwo o zwycięstwo. Zapowiada się całkiem wyrównane spotkanie.
Mam nadzieję, jak mówisz, że dziś nie zabraknie emocji i obie drużyny powalczą o wygraną.
No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Xavi. Messi. No i strata piłki. Iniesta. Przechwyt, ale nie opanował. Huddlestone, Crouch i Defoe. No, lubię komentować takie spotkania jak dzisiejsze.
I to jest urok bycia komentatorem. Fantastyczny widok, ciepło i nie płacimy za bilety.
Messi. No, próbuje wślizgiem. Defoe teraz. Crouch. Abidal. Xavi. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Abidal. Iniesta. Huddlestone. Zdążył w ostatniej chwili. Puyol. Xavi. I Villa. Assou-Ekotto. Teraz Defoe.
Indicated at least three minutes of added time.
Niesamowicie to zrobił, spójrzmy! Gol, to była piękna akcja Tottenhamu. Ależ jest skuteczny. To jego drugie trafienie.
Nie zawahał się ani przez moment. Obrońcy stali jak zamurowani, a on pewnym strzałem pokonał bramkarza.
Xavi. Messi. Villa. No szkoda, po pierwszej połowie w lepszych nastrojach do szatni schodzą gracze Tottenhamu. To oni prowadzą. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Wszystko może się zdarzyć. Po pierwszej połowie prowadzi Tottenham. Luka Modric. Huddlestone. Crouch. Iniesta. Crouch.
Abidal. Dobry odbiór na połowie rywala. No strzela! Jest gol dla Tottenhamu! Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką.
And the goal scorer for Tottenham Hotspur in the fiftieth minute, number six, Tom Huddlestone.
Huddlestone. I Defoe. A obok kolega z zespołu. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. I piłka trafia do obrońcy. Ładne wejście, przejęcie piłki. Huddlestone.
Could Jack Rasu please contact the nearest steward?
Miał drugą sytuację w tym meczu, by zdobyć bramkę. Tym razem nie udało się.
Bramkarz się fantastycznie zachował.
I podaje głową do kolegi z drużyny. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. I Defoe. Crouch. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Brawo za to podanie. Huddlestone. Uderza! Ale świetnie teraz zablokował. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Luka Modric. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Pięknie dograł. Ach, szkoda. No i przejęli w ostatniej chwili. Szansa! Minimalnie niecelnie. Dwóch nowych graczy wbiega na boisko.
Substitution coming off is number seventeen, Pedro. Going on is number fifteen, Seydou Keita.
Piqué. Ach, dzisiaj zupełnie nie wychodzą mu te podania. Kolejna strata. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny.
Play has stopped for a substitution.
Do końca drugiej połowy już niewiele. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Tylko upomnienie.
Sędzia chyba już mógł sięgnąć po kartkę.
Xavi. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Lennon ładnie teraz przeskoczył nad wykonującym wślizg rywalem. Lennon ma do kogo zagrać. Uderzenie w stronę bramki. Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie.
Kolejne trafienie warte zobaczenia w powtórce. Ich przewaga rośnie.
Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
Oglądamy bramki. Szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Messi. Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało. W ostatniej chwili przejęli. Skutecznie odzyskał.
Faktycznie dobra interwencja.
Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Zdecydował się dośrodkować. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Iniesta. Daniel Alves. Ładne dośrodkowanie. Przejęli piłkę. Crouch. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. Puyol. Keita. Defoe. Huddlestone. Sędzia dolicza dodatkowe minuty do czasu gry.
Of added time.
Spalony? No jeśli tak, to minimalny. Keita. cztery do jednego. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
Please remember there'll be a minute delay at the end of the game to allow additional supporters to leave the stadium.
Koniec spotkania to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję.